Spoko. Rolki na Instagramie, roleczki, reelsy. Gdyby ktoś kilka lat temu powiedział, że będzie to format dominujący media społecznościowe, prawdopodobnie byłoby to uznane za żart. Da się zaobserwować trend. Załączę tu screen jednego z kont, które aktualnie obsługuję, gdzie wprowadzając ten format obserwujemy gigantyczny wręcz wzrost, jeśli chodzi o zasięgi. Na przestrzeni ostatnich kilku lat stworzyłem wiele kontentu, ale jeszcze więcej chcę stworzyć. Natomiast widzę powtarzalne pytania, z którymi borykają się klienci i znajomi, którzy piszą do mnie z prośbami o pomoc, poradę w zakresie tworzenia kontentu. Zawsze marzyłem o nagraniu wideo albo serii nagrań, w których opowiem o różnych istotnych kwestiach, które przydadzą się zarówno klientom, jak i osobom, które same być może tworzą content i myślę, że ta wiedza na pewno im się przyda. Nikogo nie trzeba długo przekonywać, wystarczy spojrzeć na statystyki kont różnych platform, zarówno czy YouTube'a, czy Instagrama, które dobitnie pokazują, że jednak większość użytkowników przegląda te platformy na telefonach, choć zdarzają się wyjątki. Ciekawostką jest to, że przykładowo LinkedIn, który słynie z tego, że jest poniekąd portalem branżowym, albo bym powiedział takim korporacyjnym, na niektórych stanowiskach osoby przeglądają zazwyczaj LinkedIna na komputerach. Wynika to z tego, że przeglądają go w ramach czasu pracy. Natomiast śmiało można stwierdzić, że aktualnie najlepszym zakładem jest tworzenie kontentu pionowego. Wstawiając plik w formacie poziomym, często nawet dokadrowując i wypełniając ten kadr, jakość będzie dramatycznie ucięta. Warto jednak zadbać o to, żeby ten plik już bezpośrednio przy wrzucaniu na przykład na Instagrama miał format pionowy. Dodatkowo też plusem jest to, że przygotowując taki plik wcześniej w programie, można odpowiednio dokadrować każdy z kadrów, czy nawet klatka po klatce czasem zdarza się, żeby przesunąć i utrzymać w kadrze istotne rzeczy, które się tam dzieją w tym kadrze. Żeby nie było tak, że przykładowo po lewej stronie coś się dzieje, po środku nic, no i tak się kończy, że pokazujemy nic. Nie o to chodzi. Dlatego też formaty pionowe są zasadnie osobno wyceniane przy każdej produkcji wideo. Rolka jest już przygotowana, następnie warto by ją pobrać albo gdzieś umieścić. Ja korzystam z serwisu Vimeo i o ile na początku uważałem to za dość w sumie spory wydatek, na który nie za bardzo widziałem argument, natomiast z biegiem czasu zobaczyłem, że rzeczywiście jest to narzędzie, które pozwala w sposób, myślę, profesjonalny zarządzić tym całym kontentem. Zaczynając od tego, że można na platformie od razu wgrać materiał, który można obejrzeć i od razu pobrać bez konieczności przesyłania sobie tego WeTransferem, który wygasa po 7 dniach, a potem nie da się tego odnaleźć nigdzie. Przez możliwość dodania hasła, która też jest istotna i daje takie poczucie prywatności przy wysyłaniu materiałów, albo jeśli faktycznie jest to coś, czego nie powinien ktoś zobaczyć, można to zahasłować. Dalej przez funkcję recenzowania, która w przypadku, jeśli materiał ogląda lub recenzuje kilka osób, unikamy sytuacji, w której ktoś pisze poprawki do poprawek pierwszej osoby i potem nie wiadomo, o co chodzi, tylko mamy czysty panel, w którym można napisać, wskazać konkretnie miejsce i punkt, w którym warto wstawić poprawkę, a kończąc na spersonalizowanych layoutach, które dla klientów można przygotowywać i na przykład dostawić na sam koniec opcję kliknięcia w landing page i wiele innych funkcji, o których nie będę teraz opowiadał. Kolejna bardzo istotna sprawa to napisy. Dlaczego warto je mieć? Inicjacja oglądania większości materiałów wideo odbywa się jednak po cichu. Poza tym, że oczywiście warto zadbać o to, żeby to wideo trochę motywowało do tego, żeby podgłośnić, żeby w ogóle posłuchać, o co tam chodzi w tym filmie, no to warto też napisać. Jest to kolejna rzecz, kolejny taki, kurczę, nie chcę mówić feature, ale powiem feature, który przyciąga jednak uwagę i sprawia, że materiał jest kompletny. Warto mieć na uwadze, że każda platforma rządzi się innymi prawami i innym polem ochronnym, które sprawia, że to, w którym miejscu te napisy umieszczamy, może sprawić, że będą po prostu niewidoczne, co może rodzić smutek. Oczywiście jest również wiele innych kwestii dotyczących napisów, jak na przykład to, żeby spasować je z muzyką, kadrami, to, żeby dzielić słowa, zdania właściwie w odpowiedni sposób. Ciekaw jestem, czy przy konsumpcji kontentu albo tworzeniu, bo w sumie nie wiem, czy jesteście twórcą, czy odbiorcą, jaka kwestia związana z napisami jest dla Was najbardziej zastanawiająca albo irytująca. Muzyka jest istotna i istotna również z punktu widzenia dalszego wykorzystania materiału. Na Instagramie jest opcja oczywiście skorzystania z bardzo dużej biblioteki tych piosenek. O ile taki materiał może wpaść faktycznie w algorytm i pójść viralem, o tyle jeśli chcielibyśmy taki materiał promować do konkretnej grupy, no to tego nie zrobimy. A więc jeśli wideo jest robione z zamysłem publikacji i dalszej promocji tegoż materiału, warto, żeby ta muzyka była dodana zewnętrznie. Przy swoich produkcjach korzystam z portalu Artlist. W sumie korzystam z niego już od ponad 3 lat. Dodam, że nie jest to materiał sponsorowany, choć jeśli Artlist chciałby współpracować, to zapraszam serdecznie, chętnie Przekażę te środki na jakiś spoko cel. Korzystając z muzyki, do której posiadamy licencję czy możliwość używania, to taki materiał wideo można później promować bez obaw, że gdzieś nastąpi blokada. W przypadku, jeśli zdarzy się sytuacja, gdzie jest tak zwany copyright strike, wtedy świat się nie kończy, warto dosłać do Facebooka czy Instagrama stosowny PDF z informacją o tym, że takową licencję posiadamy i że wszystko jest legitne. Jeśli macie jakieś pytania dotyczące tworzenia kontentu, to napiszcie w komentarz. Jeśli ten film był dla Was pomocny, to będę bardzo wdzięczny za zostawienie komentarza albo kciuka w górę, bo to napędza algorytmy. A ja zapraszam do kolejnego materiału wideo, do następnego filmu i szerokości.